To będzie filmik dla ludzi, którzy lubią się bawić, bawić się będąc w parze. E, możemy wykorzystać do tego takiego kija samobija.
O właśnie.
Ćwiczenie przy okazji pokazuje nam, e, jak reagujemy, jaki mamy czas reakcji, naszą zwinność, pokazuje, jaką mamy motorykę, e, jaką mamy szybkość działania.
Mamy.
Radość i ruch to jest to, co nas jeszcze bardziej łączy.
Ćwiczcie razem z nami. Nie. Kurwa, wiatr jest. Poczekaj, nie, damy sobie radę. Chodź.
O, tam jest cień, chodźcie do cienia, bo tu słońce razi.
Dlaczego do cienia?
Zaczynamy?
No ale to powiesz coś czy nie?
Tak. Zaczynamy! <laughs>
Ta radość, ta radość.
Tak, tak żyją seniorzy, emeryci.
<laughs> No nie.
Czy możemy zacząć nasz filmik? Uwaga.
Oczywiście, już, do start, start.
Dobra.
No, bardzo no, chyciłem człowieku.
<laughs> Trzy, cztery, hop. Schylamy się, dodatkowe ćwiczenie.
No, nie rób specjalnie tego, żebyś go rzucała na ziemię, nim ja dojdę.
Trzy, cztery, hop.
Trzymaj go, przepraszam, <laughs> trzymaj, trzymaj go prosto. Tak, żeby, żebym umiał do niego dojść, a nie, nie, nie rób mi tej rzeczy.
Trzy, cztery, hop.
Widzisz? Tak trzeba.
Trzy, cztery, hop.
Wiesz, ty kurde, to do tyłu mi to uczy. To nie, nie, trzymaj go prosto.
Gardziu, skup się.
<laughs> Ja się całkowicie skupiam, tak, tak. Tylko ty nie, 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 nie kłam mi tutaj.
Czym cię kłamę?
No popatrz, trzymaj tak prosto jak ja.
Tak. Puszczam po prostu tak.
No nie. Normalnie prosto trzymać, ja dojdę.
Uwaga. Trzy, cztery, hop. Masz go.
Nie, bo to znowu, tylko masz...
Trzy, cztery, hop.
O.
Oj, trzeba otrzeć łezki.
Ale, ale ty, ty specjalnie pokazujesz, że ja go nie chwytam. Zaczekaj, ja ci też to zrobię.
Słuchaj, zwinność, szybkość, reakcja działania.
Ćwiczymy naszą motorykę. Tak. Tak jest, ale, ale proszę trzymać to prosto.
Uwaga. Okej.
Bo trzymaj go prosto tak jak...
Trzy, cztery, hop.
Ja go nawet, ja go nawet od góry chwytam, jak, jak to porządku.
Brawo. A teraz dalej. Uwaga.
No to jest za daleko, wiatr teraz idzie.
Nie. Trzy, cztery, hop. A. Brawo. Trzy, cztery, hop. Oj, Iwonka skusiła.
No.
Wow.
Dość.
Dobrze.
Nagrane jest.
Gratuluję. To się będzie działo.
Dziękuję, dziękuję. Dawaj. Jak tylko tak trzymasz, o. I złap. Tak to robisz. Ale dobre to jest.
Fajne?
Tak, proszę.
No to dobrze, to będziemy ćwiczyć, tak?
Jasne.
No.